Witam serdecznie, zacne grono ludzi elementarnie przyzwoitych. Gruchnęły właśnie dosłownie kilkadziesiąt minut temu wieści o kolejnej walce Mateusza Gamrota. Otóż polski zawodnik pójdzie w bitewne tany trochę zgodnie z oczekiwaniami, przynajmniej z ostatnich dni, z Ludovitem Kleinem. Pojedynek ten odbędzie się 31 maja podczas gali UFC Fight Night w Las Vegas w UFC Jasny Gwint Apex. Nie wiadomo póki co, jaki będzie status tej walki, ale jako że daniem głównym jest tam konfrontacja dwóch dam, Erin Blanchfield z Maycee Barber, no to liczę na to, że Mateusz Gamrot kontra Ludovit Klein to będzie co-main event Jasny Gwint. Oczywiście powinien to być main event, bo kogo interesuje to pierwsze starcie, o którym mówiłem. Ale prawdopodobnie będzie to tylko co-main event. A zatem, tak w telegraficznym skrócie, słuchajcie, moja reakcja na to zestawienie. Z dużej chmury mały deszcz, ale jako że panuje tutaj przeokrutna susza, to można znaleźć pewne pozytywy nawet w tym małym deszczu. Słuchajcie, mówię z dużej chmury, dlatego że oczywistym jest, dlaczego do tej walki nie doszło wcześniej. Bo jak wiemy, na kursie kolizyjnym ci obaj zawodnicy, Polak i Słowak, byli od dłuższego czasu. Ludovit Klein rzucał wyzwanie Mateuszowi Gamrotowi, ten opowiadał o tym, że jest gotowy wyjść do każdego, ale matchmakerzy UFC nie zaproponowali mu takiej walki. Po prostu chodzi o to, o czym mówił Mateusz Gamrot zresztą teraz w najnowszym wywiadzie z Pawłem Wyrobkiem na Polsat Sport. Jeżeli ktoś nie widział, to zapraszam. Chodzi o to, że Mateusz Gamrot miał ofertę walki właśnie z Armanem Tsarukianem. Właśnie z Armanem Tsarukianem i dlatego ta sprawa się trochę przeciągała. Natomiast Ormianin nie po raz pierwszy splamił nogawkę. Pamiętamy, że to samo zrobił w styczniu, gdy uznał, że nie jest w stanie walczyć z Islamem Machaczewem, pomimo iż dostał zielone światło od lekarzy UFC. I wtedy w następstwie tychże wydarzeń Dana White był okrutnie wściekły na Ormianina i szczerze liczyłem na to, że po prostu zmusi go. Także z uwagi na okoliczności do tego, aby ten cofnął się do walki z Mateuszem Gamrotem, a zatem ostatnim zawodnikiem, który pokonał Armana Tsarukiana, ale jak wiemy, Ormianin ostatecznie tegoż wyzwania nie podjął, walkę z Mateuszem Gamrotem odrzucił. Mamy zatem Ludovita Kleina. Z której strony by nie spojrzeć, to jest starcie, w którym Mateusz Gamrot nie ma wiele do ugrania. Polski zawodnik będzie tutaj wyłącznie bronił swojej siódmej pozycji w rankingu. Nawet jeżeli efektownie rozparceluje tegoż Ludovita Kleina, o co nie będzie łatwo, ale o tym za chwilę, to nie przesunie się nawet o jedno oczko w rankingu kategorii lekkiej UFC. Dlatego, że na szóstym miejscu jest Dan Hooker, z którym Polak przegrał. Owszem, ta walka była piekielnie wyrównana i równie dobrze powinna była, mogła była, a powinna była też trafić na konto polskiego zawodnika. No ale trafiła na konto Nowozelandczyka, a zatem Mateusz Gamrot, nawet deklasując Ludovita Kleina, nie poprawi swojej pozycji w rankingu, choć owszem, utoruje sobie wtedy prawdopodobnie drogę do walki z czołową piętnastką, daj Boże z czołową dziesiątką, no bo o czołowej piątce już teraz nawet nie marzę. Natomiast polski zawodnik będzie tutaj stawiał na szali swoje ostatnie dokonania.
Kilka ostatnich lat kariery, swoje ambicje sportowe i cele sportowe. Jego celem jest bowiem cały czas tytuł mistrzowski. I po to walczy. Nie ukrywa, że ten rok ma być dla niego przełomowy. Albo włącza się do gry o najwyższe laury, albo niestety nie jest w stanie tego zrobić i dalej wojuje pewnie w UFC, ale już bez potencjału na mistrzostwo, czy nawet na zbliżenie się do rozgrywki o najwyższe laury. A zatem to jest pojedynek, w którym Mateusz Gamrot ma relatywnie niewiele do ugrania. Oczywiście pieniądze, kolejne zwycięstwo w rankingu, zachowanie swojej pozycji, trochę jak Arman Tsarukyan lata temu z Joaquimem Silvą. Pamiętamy, że wtedy Arman Tsarukyan, będąc już w rankingu, nie miał z kim walczyć, podjął wyzwanie wychodząc do Joaquima Silvy, aby po prostu podtrzymać aktywność, wygrał i następnie otrzymywał już walki rankingowe. Natomiast Mateusz Gamrot, jak mówię, jest w podobnym położeniu. Wiele stawia na szali, wiele ryzykuje, wygrać może naprawdę niewiele. A zatem cała presja ciążyć będzie na Mateuszu Gamrocie, którego psim obowiązkiem z perspektywy przynajmniej rankingowej i trochę też medialnej będzie pokonać Ludovita Kleina i to w sposób zdecydowany. Czy będzie o to łatwo? Słuchajcie, niekoniecznie, niekoniecznie. Nie będę teraz szczegółowo analizował tej walki, rozkładał jej na czynniki pierwsze, ale odświeżyłem sobie kilka ostatnich walk Ludovita Kleina i powiem wam tak. Otóż to starcie nie zapowiada się na spacerek dla Mateusza Gamrota. Ludowit Klein jest zawodnikiem może, który nie wyróżnia się pod kątem wzrostu. Polak będzie tutaj o 7 cm wyższy, ale ma długie ramiona. Będzie miał przewagę zasięgu aż o 5 cm nad Mateuszem Gamrotem. Ponadto walczy z odwrotnego ustawienia. Jest bardzo zrywny, dynamiczny, eksplozywny, dobrze kontroluje dystans. Potrafi w okamgnieniu doskoczyć do swoich przeciwników. Jest zawodnikiem wszechstronnym względnie, chociaż to jest głównie jednak uderzacz. Gdy jednak sytuacja tego wymaga, potrafi obalać. Jego ofensywne zapasy są dobre, dynamiczne, ostre. Podobają mi się. Natomiast w stójce odwołuje się przede wszystkim do technik, które uwielbiają mańkuci, czyli lewy krzyżowy oraz lewe kopnięcie na korpus, na głowę, czy też niskie kopnięcie. Ten lewy high potrafi naprawdę świetnie kamuflować ciosami. Trochę jak, nie wiem, Leon Edwards w starciu z Kamaru Usmanem, mówię o rewanżu. Doskonale wyprowadza uderzenia kamuflujące kopnięcia, a następnie trochę w drugie tempo, w niesygnalizowany sposób, w sposób niedostrzegalny dla jego przeciwników wyprowadza kopnięcie na głowę, którym często właśnie trafia. Ponadto midle, no i lewy krzyżowy, lewy krzyżowy. Ta jego prawa ręka, czyli przednia, jest zawsze bardzo aktywna. Kręci nią bączki, stosuje różnego rodzaju kiwki, zmyłki, przyruchy, stara się wyprowadzić w pole swoich przeciwników, malując przed nimi różnorodne bitewne obrazy, by następnie w niesygnalizowany sposób, niezapowiedziany, skrócić dynamicznie dystans, doskakując właśnie na przykład z lewym krzyżowym. I to jest zawodnik, słuchajcie, naprawdę, naprawdę solidny, trochę niedoceniany, mało znany.
Kogo on pokonywał? Słuchajcie, rozpoczął karierę w UFC w 2020 roku, w kategorii piórkowej jeszcze. Przegrał dwie z trzech pierwszych walk, ale miał duże problemy ze ścinaniem wagi. Gdy zaś przeszedł do dywizji lekkiej, no to prezentuje się znacznie, znacznie lepiej. Nie przegrał żadnego z siedmiu ostatnich walk, tak, przegrał żadnej z siedmiu ostatnich walk. Sześć z nich wygrał, jedną zremisował. Pokonywał na przykład Devonte Smitha. Swego czasu uważałem Amerykanina za naprawdę perspektywicznego zawodnika. Ponadto Mason Jones. Również miałem spore oczekiwania związane z Masonem Jonesem. Jay Herbert to był remis. To nie była najlepsza walka, ale Ignacio Bahamondes. Zawodnik, który jeszcze kilka tygodni temu był na 15. miejscu w rankingu wagi lekkiej. Ta wiktoria kapitalnie się zestarzała. Ta wiktoria Ludovita Kleina. Ponadto mamy AJ'a Cunninghama, okej, to jest zawodnik wagi koguciej, który wchodził na zastępstwo. Zrobił z nim Ludowit Klein to, co powinien był zrobić. Thiago Moises. To Thiago Moises swego czasu, klubowy kolega Mateusza Gamrota, był nawet w top 15 wagi lekkiej. Solidny skalp. I ostatnio Roosevelt Roberts. Największą przeszkodą dla Mateusza Gamrota, poza tą dynamiczną stójką Ludovita Kleina, mogą jednak okazać się świetne, naprawdę mocne, defensywne zapasy Słowaka. Tacy zawodnicy jak właśnie Moises, Herbert, Mason Jones czy Devonte Smith chwilami naprawdę dynamicznie, pięknie, idealnie w tempo schodzili Słowakowi do nóg, a ten jednak był w stanie neutralizować te próby zapaśnicze. Kapitalnie cofał biodra, łapał podchwyty, zrywał te próby zapaśnicze swoich przeciwników. Doskonale broni się też na siatce. Tam do nóg, do jednej nogi próbował schodzić mu chyba Herbert, Moises, ale kapitalnie balansował na tej jednej nodze Ludowit Klein, pozostając zawodnikiem, którego piekielnie ciężko było przewrócić. A zatem pod kątem defensywy zapaśniczej Ludowit Klein stoi na naprawdę, naprawdę wysokim poziomie. Ale też z drugiej strony, słuchajcie, no Słowak jeszcze nigdy w karierze nie mierzył się z zapaśnikiem porównywalnym choćby do Mateusza Gamrota. No nic z tych rzeczy. Cały czas kołaczą mi się po głowie wypowiedzi Benila Dariusza, który po walce z Mateuszem Gamrotem stwierdził, a Benil Dariusz to jest przecież zawodnik zaprawiony w bojach, doświadczony, który wojował ze wszystkimi. Otóż Amerykanin stwierdził, że jeszcze nigdy w swojej karierze nie rywalizował z tak szybkim zawodnikiem pod kątem zejść do nóg, jakim okazał się Mateusz Gamrot. Twierdził, że był bardzo daleko od niego Polak, a nagle w milisekundzie był już u jego nóg. I to schodził tak nisko, że nie był w stanie nawet zareagować na to Benil Dariusz. Na pewno będzie musiał uważać Mateusz Gamrot też na kontrujące kolana. Lubi do nich odwoływać się czasami Ludowit Klein. Pewnie kontrujące podbródki. No spodziewam się, że oczywiście Ludowit Klein będzie starał się tutaj utrzymać walkę w stójce, w dystansie, doskakując z ciosami, kopiąc, ale te jego kopnięcia będą oczywiście ryzykowne, bo jeżeli walczysz z wybornym grapplerem, no to nie możesz pozwolić sobie na frywolne odwoływanie się do kopnięć, bo skończysz prawdopodobnie przewrócony.
Jak mówię, ta defensywa zapaśnicza Ludovita Kleina stoi na piekielnie wysokim poziomie, ale gdy taki Jai Herbert go przewrócił, to była wycinka z klinczu, no to z góry był w stanie przez dłuższy fragment skontrolować Słowaka. A zatem konkluduję, że pod kątem właśnie pracy z pleców, no to Ludovit Klein nie ma wiele do zaoferowania. Zresztą, gdy znajduje się na górze, a jak mówię, potrafi dobrze obalać, gdy znajduje się na górze, też szczególnie groźny nie jest. Skupia się na kontroli i okolicznościowym ground and pound. Natomiast był wielokrotnie łapany w różnorodne poddania przez zawodników, którzy nie wyróżniają się pod kątem walki z pleców, ale oddać mu trzeba, że był w stanie wykaraskać się z tych prób poddań ze strony swoich rywali. Owszem, dwa razy w karierze przegrywał przez poddania, ale w UFC jak dotychczas jeszcze nigdy, chociaż nie, z Nate'em Landwehrem, przepraszam, przegrał przez poddanie, przez Anacondę tutaj widzę. Ale ogólnie w tych ostatnich walkach był w stanie wykaraskać się z tych niebezpiecznych pozycji, choć sam fakt, że jego przeciwnicy byli w stanie do nich dojść, świadczy o tym, że ta jego gra na chwyty nie stoi na najwyższym poziomie. Owszem, Mateusz Gamrot nie jest elitarny pod kątem utrzymywania rywali w parterze, kontrolowania ich tamże, chociaż w starciu z Rafaelem dos Anjosem wyglądało to naprawdę obiecująco. No ale tak, ale wydaje mi się, że jeżeli przewróci tego Ludovita Kleina, to jednak będzie w stanie przez dłuższy fragment utrzymać go na dole, bo pod kątem tych kulanek parterowych, kotłów zapaśniczych, no Mateusz Gamrot stoi o 50 poziomów wyżej niż Ludovit Klein, chociaż ten, jak mówię, jest krępy, zwinny, silny, dynamiczny, a zatem najłatwiejszy do utrzymania w parterze, do unieruchomienia w klinczu też jednak nie jest. Podsumowując, w roli faworyta widzę tutaj Mateusza Gamrota, ale słuchajcie, słuchajcie, nie można skreślać Ludovita Kleina. Jasne, to nie jest zawodnik szczególnie rozpoznawalny, ale mając na uwadze, kogo pokonywał, jak walczy, ma kondycję na 3 rundy, srogie defensywne zapasy, solidna stójka, dynamiczny, mańkut, doświadczony zawodnik, 30 lat, a zatem wchodzi w najlepszy etap w swojej karierze. No nie można go tutaj absolutnie lekceważyć. Moim zdaniem to nie będzie spacerek dla Mateusza Gamrota. A jak mówię, to jest starcie, w którym Polak ma niewiele do ugrania, a furę do stracenia. Musi wygrać tę walkę. I to w sposób najlepiej byłoby dominujący, najlepiej byłoby oczywiście skończyć tego Ludovita Kleina, ale takie zwycięstwo 3 razy 30-27 po walce może nie najnudniejszej, to też bym wziął, bo to sprawia, że Mateusz Gamrot pozostaje w grze, pozostaje w czołowej dziesiątce rankingu kategorii lekkiej. Jak będzie, zobaczymy, dajcie znać, co wy sądzicie o tym zestawieniu, zarówno pod kątem właśnie rankingowym, czy jesteście rozczarowani, czy też tego można było się spodziewać, jak i pod kątem sportowym. Czy spodziewacie się, że będzie to dla Mateusza Gamrota spacerek, czy może jednak tenże Ludovit Klein, trochę moim zdaniem niedoceniany, postawi Mateuszowi Gamrotowi trudne warunki. Dajcie znać w komentarzach. Dzięki i do usłyszenia.